Witam bardzo serdecznie, z tej strony Daja i witam moje wszystkie rosiczki. Aż, no, <laughs> dawno nie było Skyrimka. Znaczy ja dawno nie grałam, bo w sumie te odcinki, co tam wstawiałam ostatnio. Idziesz czy nie idziesz? Te odcinki, co ostatnio wstawiałam, to było wszystko nagrane raz, w jeden dzień. W sumie to na 4 godziny to były. <laughs> Ja płaciłam to na godzinę i 30 minut, więc no było dzięki temu 9 odcinków. Ona idzie czy nie idzie, bo ja nie wiem, o co jej chodzi. Co ja mam... Może ja mam iść po prostu tam, gdzie jest ten znak. Bo nie pamiętam w sumie... A, znaczy pamiętam ostatnie...
Ciekawi mnie, dlaczego ukradli tylko złoty szpon Lukana. Mamy przecież w sklepie sporo rzeczy o podobnej wartości.
A, mnie zastanawia, czemu ja ukradłam...
Lukan znalazł szpon mniej więcej rok po otwarciu sklepu.
Dobra, dobra. Tak, rozumiem.
Nigdy tak do końca nie
Mnie zastanawia, czemu ja wszystko ukradłam i nie mogę tego sprzedać. Może po prostu nie da się sprzedawać tych rzeczy, co się ukradło. A czy to jest kradzież? Nie. Okej, no to sobie wezmę. Znaczy troszeczkę dziwne jest to, że to biorę, a to nie znika. No ale okej. Czy ty jesteś taką postacią popularną i muszę z tobą iść? Nie wiem. Czy ja muszę z tobą iść, czy nie muszę?
To most prowadzący poza miasto. Ścieżka pod górę na północny zachód zawiedzie cię do Czarny Głazu.
A okej, czyli ty mi to wszystko teraz tłumaczysz.
Powinnam wracać do brata. Dostanie białej gorączki, jeśli to potrwa zbyt długo. <laughs> Jak dziecko.
Jak dziecko? A, bo się o ciebie martwi, dlatego dostanie białej gorączki. Chociaż jesteś ze mną, to nie powinien się martwić, ja jestem potężnym złodziejem. No i co?
Niech cię Mara błogosławi za to, że nam pomagasz. Cóż, musisz iść krętą drogą na tamto wzgórze. Gdy zobaczysz starą strażniczą wieżę, znaczy, że jesteś na miejscu.
No okej, ale że jaką
Powodzenia. Będziemy z Lukanem wypatrywać twego powrotu.
A, okej, spoko, jakby... Ale piękne niebo. Ale tu też jest wzgórze. Tam też jest wzgórze, a że mam iść na to wzgórze? Prosto na to wzgórze? Chyba. No bo jak tędy se pójdę, tej grze się sprintowało? O, mocy mam. Ale czekajcie, jak ja te moce wyciągam. Ojeju. Bo tak palę, co nie? Ale... O, R-ką, okej. No chyba tam ścieżką mam iść. Ale wiecie co? Ja mam w planie chyba okraść kogoś tutaj. Czy w tej grze się biegało? Chyba...
Tak, biega się. Dobra, jest sprint w tej grze. A już zapomniałam, jak zwykle aż zapominam wszystkich kontrolek w gierkach. <laughs> Jak działają. Aha, wystarczy, że raz kliknę, nie przytrzymać. No to spoko.
Niech cię Mara błogosławi za to, że nam pomagasz.
A nie. Trzeba klikać, dobra, dobra. A Mara? Kim jest Mara? Nie wiem, ale okej. Nowicjusz. Czekaj, czyj to jest dom? Dom Alvara i Sigirdy. Nie znam ich. Znaczy, czy już jest tak wystarczająco ciemno, że mnie nikt nie przyłapie? Gospoda pod śpiącym gigantem. Jest jeszcze otwarta. To mogę jeszcze wbić i okraść.
Orgnar! Orgnar! Czy ty
Wyglądasz niewyraźnie. Co z tobą?
Ja?
Piwo się psuje.
Ja może i mam białe oczy, ale nie jestem, że niewyraźna od razu.
Potrzebujemy świeżej partii.
To jesteś Orgnar?
Słyszysz, co do ciebie mówię?
Oj, kobieta ci zaraz nabije.
Ja, piwo się psuje.
Ta piwo się psuje.
Wygląda na to, że jednak coś do ciebie dociera. Dopilnuj, żebyśmy wkrótce dostali świeżą partię.
Tak, tak, on słyszy. Nie jest głuchy. Dobra, mają tutaj wciul rzeczy do okradnięcia. Wymaga klucza. Okej. Jakby tak panią ogłuszyć. A ja wiem, jak ją ogłuszyć. Znaczy...
Jesteś tym gościem, co to wszędzie węszy.
A wszędzie węszę od razu. Ja nic złego nie robię. Ale panią bym zamknęła. A pani śpi. <laughs> Ja nie węszę, ja nie węszę. Ja tu tylko... He? Nikt nic nie widział. S? Wino. Pieniądze. Kubek. Pieniądze, pieniądze. Dobra. Kufer to chyba jak otworzę, to ono usłyszy. Chociaż nie wiem, czy wtedy się czas nie zatrzymuje. Ale czy panią... Co pani ma? Łuk pani ma. Jakiś taki orkowy łuk? A skąd pani go ma? Elfi sztylet. Ma lepsze obrażenia. A nie, bo ja przecież nie mam klucz do gospody. Pochodnia, wytrych. Pieniądze. Okej. No nie będę kraść niczego z tych rzeczy. To jest... A to mogę otworzyć normalnie. Okej. Gdzie tak to się robiło wszystko? Okej, okej. Spoko.
Czy to wymaga klucza? Spoko. Jak się wstawało? Z kucka, okej. W ten sposób. A, drzwi, nie atakujcie mnie. No to jak tam kobitka se śpi, to niech sobie śpi. A tutaj pana zaraz... Zaraz się panem zajmiemy. Koszyk. Ja wiem, że to...
Mamy pokoje i jedzenie. Napitki również.
Spoko, spoko.
Ja gotuję. To chyba wszystko.
Doceniam to, twoją pracę. Oj, ojej, zapomniałam, że trzeba kliknąć. O. Doceniam twoją pracę, usługi, wszystko. Lecz niestety... Nikt tego nie widział, prawda? Nikt tego nie widział. Ja nie chciałam garnka ukraść, naprawdę. Naprawdę, ja nie chciałam. <laughs> Ale skoro nie zareagowali, nie zaatakowali, to chyba tego nie widzieli, tak? No i on to zwalił z siebie, ponieważ on się rusza. No to nie będzie tak łatwo. Uuu. Papa. Patrzył się. Czy to zaraz przyjdzie? A, to jest puste. Czyli pewnie to jest pokój, który mogę wynająć. Uuu. Taniocha. Dobra, już tutaj robię przypał, więc ja dobra, idę smoka zabić. Sorry, że przyszłam. <laughs> A, zapomniałam. Zapomniałam o czymś najważniejszym, bo ja miałam tutaj obietnicę co do moich rosiczek <laughs> w komentarzach do pana, <laughs> no, chciałabym pozdrowić Brinoda i Darknessa, ponieważ obiecałam, że pozdrowię w następnym odcinku, a zapomniało mi się, ale oczywiście pozdrawiam ich serdecznie, ponieważ pisali w komentarzach. Dziękuję za każdy komentarz, za wszystkie komentarze oczywiście, jakie są. Więc możecie się śmiało odzywać. Ja każdą krytykę czy komentarz przeczytam i docenię, bo jednak bez was nie ma mnie i tak dalej. Dobra. Wiecie co? Jest taka sprawa, że w sumie nie wiem, czy ja chcę okradać i nie wiem, czy się już rano nie robi. No, jakoś nie umiem odróżnić dnia od nocy aktualnie, bo jest tak jasno. Dom... Nie no, jest, że otwórz, a nie ten tego. To są ci O Jezus! Co to ma być? Czemu ja to mogę taką sobie popchać? Kura, mogę cię zabić? Pewnie mogę, ale nie będę cię zabijać, ponieważ zrobię... Ktoś się obrazi za to. <laughs> Dobra. To nie ma co. Trzeba iść tego smoka utłuc.
Ach, ogólnie bardzo mi się podoba ta kraina i ten spokój. Chociaż takie przejście z tą panią było troszeczkę dziwne. Tak, to nie doprowadziła mnie tego do mostu. Powiedziała, no dalej to sobie radź sama. <laughs> Chociaż nie wiem, czy mi mówiła, że którą ścieżkę mam z tego wybrać. A, nie pamiętam. Ale no bo tą ścieżką przyszłam, to raczej o tą ścieżkę chodzi. Którą mam iść na tą górę. Ale tam ma być smok? Czy co tam ma być? Bo nie wiem. O, wilki. A! Jezus! Wilczek, uspokój się. Przepraszam. Ja kocham wilki, ale niestety nie za bardzo lubię, jak mnie atakują. Niestety albo ja muszę przeżyć, albo one, no. Wybieram to, że ja przeżyję. Ach, wilczki bardzo lubię. A ogólnie może wyjaśnię. O, ciekawe, czy mogę tego ptaka też zabić, no ale nie chce mi się już go za nim ganiać. Pewnie z łuku bym mogła. Chciałabym wyjaśnić, o co chodzi z rosiczkami. Czemu rosiczki? Ponieważ Daja, no tak się nazywa mój kanał, ale też tak się nazywa moja postać, którą tworzę i ona będzie mieć jako swoich pomagierów rosiczki. Więc uważam, że swoich widzów też mogę tak nazywać. A może wpadnę jeszcze na jakiś inny pomysł, że <laughs> może wataha wilków czy coś, ale nie, chyba wolę rosiczki, bo coś ze złotem będę kombinować. Okej, tutaj są jacyś ludzie. A ja mam, czy ja posiadam łuk? Bo ja chyba pamiętam, że ukradłam. O, de facto ukradłam. Nawet dwa łuki posiadam. Okej, sprawdźmy, jak mi pójdzie przycelowanie. Tam siedzi. Co? O co chodzi? Aha, bo to uderzenie jest. Jezus Maria. Ale... Moja myszka... Nie no, chyba ja... O Boże, jak on biegnie szybko. Jak ona biegnie szybko. Dobra, S. Nie no. Dlaczego się tak dzieje, że jakby... O, wow. Trafiłam? Nie. On odbił. Co? Jaki tutaj łucznik odbija strzałę drugiego łucznika? Uuu, trafiłam. PogChamp, ale ten... Dlaczego te strzały mi tak dość szybko lecą? O, mogę pozbierać? Mogę pozbierać, okej. Ponieważ ja mam dwuklik w myszce i ona nie ogarnia, kiedy ja klikam.
Rzeczywiście mój ten lewy przycisk ma taki dwuklik. W sumie <laughs> prawy też ma, więc... No bo moje myszki wszystkie upadły mi na ziemię w dość wczesnym etapie życia swoim u mnie. Więc no... One mają z tym problem. Więc chyba łuk odpadnie z mojego użytkowania. Tylko zostanę magiem. Czekaj, to on miał lepszy łuk? O jeden. O jeden to tam mało. Chociaż zawsze jakaś różnica. Dobra, ale tutaj bym chyba potrzebowała... Znaczy, przydałby się jakiś taki szybki przełącznik pomiędzy... Magia, ale wszystkie. Pomiędzy tym, czy walę z ognia aktualnie, czy... Nie, prawo i lewo bym chciała, okej. Czy walę z tego, czy z tego? Bo przydałby się szybki przełącznik. Ale pewnie muszę tak zawsze wybierać sobie elegancko. Czy ktoś tutaj jeszcze będzie? U! Znam odpowiedź.
Oto ci niespodzianka.
Co powiedziałeś? Że dzidziwka? O, ty. No ale dobre określenie użył, bo jestem kobietą. Znaczy, chodzi mi... Znaczy, wiadomo, brzydkie słowo, no ale <laughs> dobrze określił płeć. To jest okej. Dobra, coś jeszcze tu jest ciekawego. Ło, skrzynka, kufer na samej górze. No i pancerz. No to jest pytanie, czy ja noszę pancerz? Chyba nie, ja mam właśnie szaty maga. Buty mam z pancerza i rękawki, a to tyle z tego, co ja mam z pancerza. Ale, a nie, czekajcie, przecież mogę to sprzedać, głupia jestem. No przecież wszystko, co mogę zabrać, to zawsze mogę sprzedać. Więc dlatego zrobimy tak. A potem będzie, nie mam miejsca, nie mam jak to nosić. No niestety. <laughs> A najważniejszy to jest hajs, którego pewnie będę mieć tyle ostatecznie, że nie będę miała, na, znaczy będę miała na co wydać, tylko nie będę miała ochoty <laughs> wydawać. Bo w sumie gram na takim poziomie, który nie wydaje mi się trudny. No ale też nie jestem jakimś prosem w takiej gry, więc no to lepiej, żebym grała na takim poziomie. Ale ta pogoda jest piękna. Znaczy, o, czarny głaz odkryto. No chyba tutaj miałam się dostać, mam nadzieję. Chyba że wybrałam złą ścieżkę. A jak mnie on już mnie zauważył niby?
Jak? Jak? Kuźwa kątem oka stamtąd tutaj mnie zauważył. Okej, czyli oni mają jakiegoś takiego... Jak zobaczą kogoś, to mają rage'a na danym obszarze i idą do tej osoby, ale kiedy wyjdę z danego obszaru, to się uspokajają. Okej. Nie wiem, czy chcę z łuku załatwić tą sprawę? Czy frontalnie? Chyba frontalnie pójdę. Nie wiem, ile tutaj ich jest, ale jakoś się to ogarnie. Jaką zabawę? A gdzie jesteś? Ała! Ty, nie widziałam cię, Orek. Orek? Dobra, nara. Pani nie ma podjazdu do mnie. A zróbmy tak płoń. Niski poziom magii. No, ja wiem, że mana się kończy czasami. No, pięknie pan upadnie. Dziękuję. Sztylecik. No, dobra, nie będę wszystkich rzeczy zawsze brać, no bo jednak nie chcę potem chodzić jak ślimak. Powinnam brać takie, które są cenne. No wiadomo, że potem ten kupiec też będzie się cenić. Ale oni raczej nie posiadają takich rzeczy, co ja. No, bo ja buty noszę jednak. Ale nie, buty mam lepsze. No to właśnie. Na takie rzeczy muszę patrzeć akurat. O, tej, dawaj mi to. Kiedyś ja z tego łuku będę strzelać. Nie będę maksować łuku oczywiście, ale ja wolę moc. Ale może, znaczy pewnie łuk to się nieraz przydaje. No bo jednak to jest zabijanie z daleka. Okej. No to chyba nic tutaj nie ma już. Trzeba wejść tutaj sobie. Wejść, wejść. I się dowiedzieć, o co chodzi. Znaczy wątpię, że tutaj jest smok, więc tym bardziej mam wrażenie, że się zgubiłam. <laughs> Ale dajmy na to, że dobrze poszłam. Chociaż pomów z Jarlem Białej Grani. Okej. No to raczej nie jestem Białej Grani. <laughs> Więc raczej poszłam tam, gdzie nie powinnam. A, no cóż. Dobra, ale jak na razie tutaj zakończymy odcinek, ponieważ widzę, że już wybija nam 17 minut, a to jak na razie wystarczy.
Więc no, dziękuję za oglądanie, za słuchanie. Możecie zostawić komentarz, bo do łapek w górę nie zmuszam, <laughs> bo wiem, jak to wygląda z dawaniem łapek w górę. Ja sama nie jestem fanem dawania łapek w górę, ponieważ zapisują się w historii tego, co oglądałeś, a ja sama tego nie lubię, więc jak was też nie zmuszam. Możecie dawać mi równie dobrze łapki w dół, tudzież tylko same komentarze i tak będę zadowolona. Jestem w ogóle zadowolona, że ktokolwiek to ogląda, <laughs> więc to już mnie zadowala bardzo. Więc no, dziękuję wszystkim za oglądanie i do usłyszenia.